Pojedynek numer 20. Walimy 3 razy młotem.
Pawlak. O kurde, ale walnął. O, ładnie. <laughs> Ładny wynik.
Ty! 700.
Dobry wynik.
Luberson drugi strzał, uwaga, strzela. Słabo się zapiera. Waga, waga, waga go nie puszcza.
Ja mam jakąś blokadę mentalną, żeby pisnąć.
Blokada mentalna. Boi się ludzi wokoło. Dobra, teraz życiówka.
Patryk Pawlak. O skurczybyk.
Chyba gorzej, chyba gorzej.
Jak Hulk się złożył.
Chłopie.
O dwa lepiej.
Uwaga, uwaga i urwał. Coś ukuł.
Nie, dalej mam wstrzymanie jakieś, nie wiem.
Ej, patrz. Ty.
Najlepszy wynik swój, no ale słaby.
Super, super.
Tu, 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 tu.
Morskich opowieści. Ale poszło, chłopie, sprzęgło.
No. Ale...
Wszystko w jeden punkt.
No, chociaż teraz najsłabiej.
Oj, najgorzej.
No bo się z siły wypompowałeś.
Chyba tak.
Ale zwycięzcą pojedynku jest...
Ale wygrałem, tak jest.
Patryk Pawlak.
Pawlak!